Hello everyone i zapraszam Was na pięć ciekawostek o najnowszym odcinku serialu, czyli The Church on Ruby Road. Te i więcej ciekawostek znajdziecie również na stronie tardis kropka fandom kropka com oraz na anglojęzycznym kanale WhoCulture, który po prostu omówił absolutnie wszystko, co się dało a propos tego odcinka, więc nie ma szansy, żeby mi się moje ciekawostki nie pokrywały z ich ciekawostkami. Także zapraszam Was na materiał. W pierwszym odcinku z serii pierwszej z dwa tysiące piątego roku widzimy Rose pracującą w sklepie odzieżowym, w którym spotyka doktora. Na pewnym etapie dziewiąty wysadza cały budynek w powietrze. Jest to ten sam budynek, z którego w Church on Ruby Road spada ogromny bałwan. Prezenterka, która wypytuje Ruby o jej życie, to Davina McCall, która jest prawdziwą brytyjską prezenterką i w rzeczywistości prowadzi program Long Lost Family, w którym rzeczywiście szuka dawno zaginionych krewnych swoich gości. W odcinku Parting of the Ways, w finale serii pierwszej, gdy Rose zostaje odesłana przez doktora na ziemię, Jackie i Mickey zabierają ją do jakiejś knajpki na jedzenie. Tam w ramach small talku Mickey wspomina o nowej pizzerii na ulicy Minto. Jackie pyta się nawet, czy dowożą pizzę do domu.
Tastes a bit sort of clinical.
Have you tried that new pizza place on Minto Road?
What's it selling?
Pizza.
Oh, that's nice. Do they deliver?
Yeah.
Na lodówce mamy Ruby możemy zobaczyć właśnie ulotkę z pizzerii Minto z wielkim dopiskiem dowozimy do ciebie. Ciekawe, czy jest to ta sama pizzeria, czy jednak po prostu duży zbieg okoliczności. Czwarty punkt jest dość krótki, ponieważ drzwi do domu Ruby mają bardzo specyficzny odcień niebieskiego. Bardzo podobny odcień miały również drzwi do domu Amy i Rory'ego w mieszkaniu, które kupił im doktor. Czy jest to zbieg okoliczności, czy drzwi Ruby są specjalnie w kolorze TARDIS, tak jak drzwi naszych poprzednich towarzyszy? I ostatnia ciekawostka, na pokładzie statku goblinów doktor wydostaje się z lin, wspominając gorące lato z Harrym Houdinim. Dla osób, które nie wiedzą, ja na przykład tego nie wiedziałem oglądając odcinek, Houdini był jednym z najsłynniejszych iluzjonistów i specjalistów od ucieczek na świecie. Nie jest to jednak pierwszy raz, jak doktor o nim wspominał. Oto scena z Witchfinders.
She truly is a powerful witch.
No, sire. I am no witch. I just good at holding my breath and getting out of chains. Thanks to a very wet weekend with Houdini.
Tak właściwie to wiele doktorów wspominało Harry'ego. Tutaj macie wycinek z doktorowej Wikipedii. E, możecie tutaj zobaczyć, że między innymi drugi, trzeci i jedenasty doktor również wspominali o Houdinim.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Po więcej możecie odwiedzić kanał WhoCulture, a ja słyszę się z Wami w kolejnym materiale i do usłyszenia.